Cześć. Um, <clears throat> to nie, nie. Ja jestem Kamila. <clears throat> Jestem lekko chora, ale postanowiłam nagrać filmik. Um, no i no, to jest, jak po tytule już poznaliście, historia tygodnia. I ta historia mi się przydarzyła dzisiaj. Ogólnie będę sobie robiła takie różne historyjki. Takie dziwne, śmieszne, smutne i różne. Dobra. Więc dzisiaj nie, godzina temu, no, myłam zęby. I no, wzięłam nie tą pastę moich rodziców, używałam moją pastę. Moja pasta jest miętowa, moich rodziców jest bardzo, bardzo, bardzo miętowa. Wzięłam tą pastę do buzi, tak mnie paliło. Tak mnie piekło. Jeszcze do tego wziąłem gorącą wodę i mnie jeszcze bardziej paliło. Tak, tak dyszałam, tak dyszałam. Nagle wyplułam to wszystko, biegłam do pokoju i wypiłam moją zwykłą mineralną wodę. Tak mnie piekło, że nie wiem. Ale jeszcze dobrze, chyba. Nie wiem. Nigdy nie zapomnę tego smaku. A może zapomnę? Nie wiem. Dobra. Jeszcze taki dodatek. Każdego, który trafi w ten kanał, proszę, jeżeli chce zobaczyć, no, co się działo z moim kanałem, poprzednim kanałem, no to może sobie wejść na kanał Dominika Pomorska i tam mam siedem filmów podaję, że i tam zaczynałam z kanałem, miałam pięć subskrypcji, <laughs> a pięć. Mam jeszcze kanał yy, Domi Tworzy, tam robię jeszcze dzienniki, mam na razie jeden filmik, ale dobra. Chyba mnie rodzice słyszą, a dobra, bo właśnie jadę do, do, do zakupów, na, na zakupy, żeby kupić buty. A potem wam pokażę. Dobra, pa. Mam nadzieję, że spodoba wam się ten sezon i kronika szkolna będzie za tydzień. I może być regularnie. Bo, no, dowiecie się, jak wejdzie na drugi kanał. Okej, pa.